Taktowny portier witał jak zwykle. Tu dwie osoby do pana generała. Barcz spojrzał przez zakurzone, historyczne już dla niego palmy, przez marmurowe stoliki, mimo zegara ściennego, na którym mijała godzina 8:30. Dopiero przy matowych szybach wionął stamtąd rozpłomieniony wzrok. Na wysokość piórek kapelusza wyfrunęły białe rękawiczki, czarna figurka Jadzi niby gęsty zwój ciepła oderwała się od szarej sylwetki Przeniewskiego i pobiegła naprzód. Pobłażliwe jednakże przewinęło się w westchnieniu Barcza, wzorowa prawność legła na obliczu. Cały, cały, wołała po cichu Jadzia, dotykając munduru i rzemieni. A może nie mówisz, może ci co jest, a ty nie mówisz. Cały i zdrów, śmiał się Barcz. Po czym do Przeniewskiego na wszelki wypadek, dopingując sytuację, pana zaś wolałbym widzieć w takich razach przy sobie. Jadzia zamknęła mężowi usta dłonią. No, a inni? Bo na razie w dodatkach. Podała mężowi zwiniętą w rulon gazetę. Czytałem, dyszał spokojnie. Owszem, na ogół prawda. Ale inni? Niepokoiła się Jadzia. Inni też nic. Tak pomyśleliśmy, dodał po prostu, że wszystko bez jednego strzału. Ujęła męża pod ramię. No, więc teraz? Zdało się jej, że teraz muszą się już dziać tylko rzeczy nadzwyczajne. Teraz generał pochylił się uprzejmie. Pana porucznika Przeniewskiego tu zostawimy, żeby... Bo na pewno lada moment zaczną napływać rozmaite gratulacje, a sami, jeżeli pozwolisz, pójdziemy do mnie, zjesz śniadanie, ochłonę trochę, no i praca to trudno. Gdy weszli do pokoju, w którym od zapuszczonych rolet nużył złoty półmrok, Jadzia zarzuciła mężowi ręce na szyję. Jesteś dzielny, dobry, ludzki, szepnęła, całując go w skronie i w czoło. Ależ głupstwo, wywinął się, podniósł story. Co to znaczy dzielny? Było po prostu rzeczą rozsądku. O, zaraz wpuścimy biały dzień, rozbierz się, każę podać śniadanie. Umilkli. Barcz z silnym hałasem sprzączek odpinał rzemienie. Nagle poruszyło się coś za kotarą nyży, w której stało łóżko. Zagrały materace. Generał chrząknął rozpaczliwie. Zza ciężkiej pluszowej firanki śmignął zaspany, radosny głos kobiecy. To ty, Stachu? Hurra! Kapelusz wypadł Jadzi z rąk i potoczył się przez dywan.
Barcz zaniemówił na razie. Mierząc bezmyślnie ruch piórek kapelusza, przypomniał sobie, że widać Hanka nie wyszła. Zresztą jakże, którędy. Jest tu w łóżku. Więc jesteś. Hurra, hurra! Pryskał wesoły głos z nyży. Materace, ni to twardy system sprężynowej katapulty, skręciły się jeszcze parę razy i przez ciężką kotarę wyleciała z nich Hanka jak z procy. Rumiana, wesoła, z czarnym czubem zwichrzonych włosów nad czołem, w kusym dzwoneczku jedwabnej koszuli, wierzgając radośnie nagimi udami. Wariatka! Krzyknął Barcz. Drwęska, zoczywszy Jadzie, zatrzymała się. Tym bardziej, że w ostatnim podskoku stąpnęła na szpilkę kapelusza, który zatoczył się był na środek dywanu. Bardzo przepraszam. Trudno jej było ruszyć się z przebitą stopą. Długą chwilę stała na jednej nodze. Barcz stracił się najzupełniej. Jadzia patrzyła na Drwęską sparaliżowana. Otóż tak jest, mówiła Drwęska, opanowując się coraz lepiej. Jeszcze ta szpilka bez ochraniacza. Tak, pani mnie nienawidzi, wszystko to znamy. Teraz by najlepiej zabić, utopić, rozstrzelać. Na miłość boską. Jakieś okrycie, generale. Przywędrowała do Jadzi i szybko, nerwowo ściskając jej zimne jak lód ręce, ale najważniejsze, że Stach żyje. Proszę się mną nie smucić, pani Jadziu, tylko mądrze i prędko, bo to jak w sądzie Salomona cieszyć się mężem. Jadzia nie ruszała się z miejsca. Barcz przyniósł zza kotary jedwabny płaszcz. Słuchali, jak się Hanka ubiera w nyży. Generał oceniał niecierpliwie świst szarpanego jedwabiu, seplenienie lakierków. Wyszła, kulejąc lekko. Niech pani nie milczy, pani Jadwigo, niech pani z nim mówi, rzuciła już od drzwi. W końcu całą tę awanturę ja tylko. Gdy drzwi się za nią zamknęły, Barcz panował już nad sobą. Zadzwonił na śniadanie, mimo zjedzonego w Jedwabnie Strasburga, kazał sobie podać bewsztyk. O ile wiem, ty, Jadziu, rano mięsa nie jadasz. I dwie kawy. Postanowił odbić się od tego wszystkiego kilkoma rzutami lekceważących uśmiechów. A gdy uznał, że udało mu się już całkowicie przykry wypadek zażegnać, pochylony nad czerwieńszym od generalskiej klapy mięsem, jął streszczać przebieg tej nocy, która, miał nadzieję, przylgnie w umyśle Jadzi do niewyczerpanych i koniecznych okruchów wielkiej drogi. Nie pijesz tej kawy? Zakończył opowiadanie. Aby trochę ugłaskać żonę, zwierzył się z prywatnego swego planu. Nie będzie nadal mieszkać w hotelu. Musi poszukać jakiegoś solidnego, rodzinnego mieszkania na mieście. Wstała. Płaszcz, kapelusz, woalka, rękawiczki. Zamknąwszy za sobą dokładnie drzwi, wyszła.
Wieczorem zjawił się Pyć w sztabie u Barcza. Tu oświadczył zdyszany, że dochodzenie w pełnym toku i że czas najwyższy. Jakie dochodzenie? Wrzasnął Barcz. Był widocznie zdenerwowany, twarz burzyła mu się co chwila, to usta, to brwi, to oczy wymykały się z ram przymusu, drżąc gwałtownie. Jakież tu jeszcze dochodzenia? Zdaje się, że potrafiłem tak rzecz załatwić. Pyć przełknął wszystkie słowa, jakie by można w tej materii powiedzieć i niby wątły kłębek kurzu, słaniając się, pan generał był łaskaw załatwić lepiej, niżby to w ogóle pomyśleć się dało. Cała Polska, cała zagranica przyznaje. Bez krwi rozlewu. Barcz zbladł ze złości. No a dalej? Ale prawo chce iść swoją drogą. Nasz prokurator twierdzi, że właśnie dochodzenia w sprawie zamachu jako kamień węgielny na przyszłość. Błazen, żachnął się Barcz. Przecież od dawna pracuję już z winowajcami. Przecież tylko temu będziemy zawdzięczać, że jakoś się przepycha te wybory. Ja już front obsadzam tymi zbrodniarzami. Zaraz po wyborach wielkie przyjęcie, bal państwowy na cześć zgody. Ze wszystkimi. Krywult mi mowę zgody ma wyszczekać na tym balu. Nie ze wszystkimi. A któż jeszcze? Wilde, panie generale. Generał zarumienił się. Może sam mam wyszukiwać wszystkie kanalie. Ostatecznie uległ namowie Pycia, że pójdą do Jabłońskiego. Wielka władza do skromnej sprawiedliwości i poszuka się wyjścia. Bo Wilde, szeptał przez drogę Pyć, ma wpływy ogromne. Jeżeli śledztwa nie zlikwidujemy, będzie ryć dalej. Panie, przerwał Barcz, czy pan istotnie uważa mnie za przytułek dla najgorszych zbirów? Władza, panie generale, jęknął śpiewnie Pyć. Władza, to trudno. Trzeba było minąć wiele sal, wiele biurek i czarnych krzyżów, na których niklowym blaskiem pocił się fabryczny Chrystus przysięgi. Wiele zielonego sukna, stali przed nim umundurowani winowajcy, z których sędzia na papier protokołu wyciągał skrzypiącym piórem czarną żyłeczkę trwożnych słów zeznania. Panie prokuratorze, przerwał Barcz, czy śledztwo w sprawie zamachu? Jabłoński wskazał otaczające go stosy papierów. To tyleście już panowie uczeni w piśmie tych mac nasmażyli w tej materii? Uśmiechał się Barcz. Jabłoński wystąpił z całą teorią. Są ludzie talentu, improwizacji i ludzie systemu. Ci drudzy układają tworzywo pierwszych. Barcz słuchał i wściekał się. Ze wszystkich bowiem ust, zza wszystkich węgłów opinii, we wszystkich gazetach, przy wszystkich sesjach niczym go nie karmiono od owej nocy zamachu, jak tylko tym, Oszczędzonym krwi rozlewem. Obawiał się, podobnie jak na posiedzeniu Rady Ministrów, czy w serklu prasy, czy w kółku rozmodlonych naszych ludzi, że nie wytrzyma i sypnie na stół pomiędzy akty dokładny adres Hanki. To też kiedy Jabłoński skończył swoją dygresję uświęconym terminem o krwi rozlewie, Barcz wybuchnął. Skoro tę krew przeze mnie zaoszczędzoną tak cenicie, to byście mogli nareszcie zrozumieć jej logikę. Należy dać odpocząć naturze wypadków, nie narzucać się sprawiedliwości. Jabłoński wyprostował się nad biurkiem i rozkraczone ramiona oparszy na wyniosłych tekach aktów. Prawo nie może istnieć bez ukaranego winowajcy. Nie może istnieć, skoczył Barcz. Twarz Jabłońskiego, wydoskonalona w tej chwili do gładzizny bilardowej kuli, zastygła surowo. Nie może? Powtórzył Barcz. To czemuś pan nie wnosił łącznie z wnioskiem na Wildego o aresztowanie Dąbrowy, który jest w służbie i pan wie doskonale. A jeżeli, pienił się już generał, dla dobra wspólnej budowy potrzeba, by ktoś przykradał na przykład, to co? Prokurator podał papier Barczowi. Miałem przedłożyć jutro razem z aktami Wildego. Był to motywowany wniosek aresztowania Dąbrowy. Każdy z was zniesie, przerwał to wahanie generał, że ja, napadnięty przez drabów, w obronie mego honoru nie będę strzelać, że złożę na ołtarzu całości tę tak bolesną ofiarę osobistej czci. Ale kiedy was się coś tyczy... Jabłoński miękł. Napełnionymi rzewnym podziwem oczyma mierzył wyniosłą postać Barcza. Do dyspozycji pana generała. Załamał się dostojnie. Całe to śledztwo i miejmy nadzieję ostatni raz do dyspozycji pana generała tok sprawiedliwości.